Dzień dobry, moi kochani, ja jestem Kolabo i jak widzicie, w ostatnim czasie jest u nas troszeczkę zmian. Były zaręczyny, mija prawie już miesiąc, jak mieszkamy tutaj na nowym mieszkanku i teraz mamy nowego towarzysza, który no prawdopodobnie będzie u nas na działce w większości czasu. Mamy maluszka, jak widzicie. Hmm. Hmm, już cię odkładam, już się nie denerwuj, pij sobie. O maluszku powiem wam za chwilę, ale teraz przejedziemy sobie na działeczkę i no nie wszystko jest tak kolorowo w życiu, że wszystko się udaje, więc teraz ta gorsza rzecz. Więc teraz jedziemy do mojego domu rodzinnego na działkę, no i pokażę wam coś, co się stało z Ibizą. Dobra, kawałeczek na działeczkę mamy, także kilka słów o piesku wstępnie, tak. Dostaliśmy go od bezdomnego, jest to York prawdopodobnie. Ma chyba siedem tygodni, z tego co dostaliśmy informację. Więc ma siedem tygodni, za tydzień przejdzie pierwsze takie szczepienie, żeby mógł już wychodzić sobie na dwór, żeby nic tam, żadnych chorób się nie, na, nie nabawił. No mówię, w większości czasu będzie u nas na działce, bo tam będzie miał, no żeby się wybiegać. Jest to pies, który lubi biegać. My też właśnie tak pracujemy z Julką, że tak prywatnie w pracach swoich, takich normalnych, nie tu na YouTubie. Pracujemy tak, że zawsze ktoś jest w domu. Jak nie Julka, no to jestem ja i to jest plus. No i to będzie nasz towarzysz taki, myślę, że na lata najbliższe. No, takie psy żyją do dwudziestu piętnastu lat, także mam nadzieję, że wyrośnie na zdrowego Yorka. Kundelek lubi trasy, także jak możesz teraz pokazać to. Jak tylko odpala się auto, słyszy ten wydeszek, to takie mruczenie, no to on od razu sobie zasypia, sobie śpi. Miło, lubi podróżować. Podejrzewam, że później będzie sobie już podróżował tak, że będzie patrzył cały czas. Będzie York na tylnych siedzeniach. Także tyle póki co o piesku i przechodzimy do tematu auta Ibizy. Także witam u mnie na podwórku. Ibiska, niestety skończona Ibiska. Co się stało, już wam opowiadam. No niestety autko kaput. Prawdopodobnie wypaliły się zawory. Cylindry tutaj są trzy, bo to jest ten trzycylindrowy silnik. Na dwóch nie ma kompresji, na pewno, na tych był sprawdzany. Jak już nie było kompresji na dwóch, to już nic nie sprawdzaliśmy dalej. I teraz tak, co zrobimy z autem? No wstępnie go wystawimy w takim stanie, jak stoi, tylko nie na tych alusach, tylko na stalówkach za tam powiedzmy tysiąc złotych. Może jest ktoś z widzów, kto by chciał sobie tutaj swapa zrobić i po kosztach jej sprzedać. Może mam jakiegoś mechanika za tysiąc do oddania, do może lekkiej negocjacji.
Te alusy osobno będą na sprzedaż za powiedzmy też tysiąc złotych do lekkiej negocjacji. Tu są opony z dwudziestego drugiego roku, opony są Kormorany i Hankooki. Z przodu Kormorany, z tyłu Hankooki. W miarę świeże, opony w fajnym stanie, letnie, więc one będą na sprzedaż. No i Ibiza niestety jedzie do dwóch tysięcy obrotów. Jeszcze się przejedziemy, pokażemy wam tak tylko tutaj kawałek, jak to chodzi w ogóle śmiesznie. Na razie jest Leonik, Julka smutna. No niestety stało się to na autostradzie. Julka jechała autostradką, no i auto straciło moc i powoli się doczłapała na stację, a potem, no mówię, do sześćdziesięciu na piątym biegu te dwa tysiące obrotów jak macie, to te sześćdziesiąt jedzie, nie? Także co? Chodź do auta, bo zaczyna padać. Do dwóch, trójka, czwórka. Także dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset trzy, czyli liczbę te dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów auto przejechało i niestety to już jest koniec. No, do sześćdziesięciu maksymalnie sobie pojedziecie tym teraz. Możemy pojechać zrobić zdjęcie, może tam, co?
No.
No zrób, tam do lasu pojedziemy, zrobimy zdjęcie. No, no ale co, no fajnie, jest ciepło, auto jeszcze grzeje, klima działa, wyświetlacz nie jest wylany. Tutaj wszystko w środku jest ładne, także jeśli ktoś by to sobie wziął na części, jakieś osobno sprzęgło sprzedał, o trochę pieje, ale sprzęgło by sprzedał ktoś, coś, wiecie, no to by jeszcze zarobił na tym aucie, podejrzewam, jakieś tam grosze, ale by zarobił. No cóż, no dobra, przyjeżdżamy. Jedziemy na zrobić foteczkę i ostatnie jej dosłownie kilometry, bo ja już tym nie będę jeździł, Julka też nie. Już zostanie u mnie na podwórku to auto. Ale zobaczymy, czy jeszcze wystrzeli tutaj na równym, bo tutaj jest...
No nie.
Oj. Jednak nie, nie chcę spalić la... O. Kurczę, coś nie jedzie to auto. Chyba turbina jest zapchana. O, tutaj boczkiem, zobacz, laskiem sobie lecimy. Także Ibiza, R I P. Znicze w komentarzach dla Ibiski. Niestety, mówię, tysiąc złotych. Komentarze piszcie, jeśli chcecie, jeśli jesteście zainteresowani.
Szkoda tego auta troszeczkę, bo no Julce jest przykro przede wszystkim. No auto też dużo już brało oleju w ostatnim czasie, bardzo duże ilości. My cały czas laliśmy tu olej. No i było wiadomo, że prędzej czy później tutaj to autko skończy swój żywot. Jeśli ktoś jest za- zainteresowany, jeden dwa tutaj ma, jest aktualnie zepsute. dwa tysiące szósty rok, kierownica multifunkcyjna. Ogólnie autko jest w miarę świeże, świeższe niż mój Leon. Wiadomo, troszkę do dopracowania, jakieś do spolerowania lampy przedniej, ale tak to wszystko jest w miarę kompletne, jakieś zaślepki nie z...
No i świeży przegląd.
Tak, świeży przegląd, ubezpieczenie do stycznia.
Do końca.
Do końca stycznia, trzydziestego pierwszego. Także co, lecimy w trasę i powiemy jeszcze parę słów wam o piesku. Halo, dzień dobry, kurier. Męża nie ma w domu, a to wejdę, wejdę bardzo chętnie. Generalnie zawsze mi się marzył pies rasy typu Amstaff, czy właśnie taki York. Wydaje mi się, że byłem za młody wcześniej, żeby po prostu wziąć sobie psa w ogóle, jakiegokolwiek, nieważne jakiego. Teraz tak z Julką mm, myśleliśmy, ona bardzo lubi koty, ogólnie chciała jakieś zwierzątko, poszliśmy na kompromis, no i wzięliśmy pieska. Piesek na pewno będzie miał co robić u mnie na działce. Generalnie co? Piesek wabi się Nemo, jest maści, jak widzicie, brązowej z takim czerwonym noskiem. Jak widzicie, jest taki żywiołowy, ale też dużo śpi. Teraz szczenia, szczeniaki no to śpią po osie-, od osiemnastu do dwudziestu godzin, więc on chwilę się pobawi i zaraz idzie spać. Nie sika w aucie, nie sika tam, gdzie śpi, sika na matę, jak na razie. Nie możemy jeszcze z nim za bardzo na dwór wychodzić, bo yy, no musi się zaszczep-, tą pierwszą szczepionkę mieć. Co tu w ogóle mamy? Tutaj mamy filtr oleju, filtr powietrza i filtr kabinowy węglówkę, tak? To są filtry do mojego autka, do Leona. Także co, dzisiaj tak króciutko, bardziej vlogowo. Jak widzicie, podsumowując, troszeczkę się u nas działo w ostatnim czasie, troszeczkę zmian. No będziecie widzieć na bieżąco, jak rośnie piesio. Auto, no niestety nie wszystko jest kolorowe w życiu, nie tylko są te dobre chwile, niestety też poszło autko, no Julka jest załamana. No ja też, mi też jest szkoda tego auta, no bo jednak ja wydałem swoje pieniądze, to był prezent dla niej. Było wiadome prędzej czy później, że ten silnik nie pochodzi zbyt długo, bo z początku to, wiecie, tam jeszcze to śmigało, ale później już tyle to oleju pożerało i najlepsze jest to, że tego oleju nie wyrzucało nigdzie, nigdzie nie był silnik za bardzo obrzygany, tylko tyle już przepalał tego oleju, no nie? Teraz jak widzicie, no sporo wydatków, też musiałbym jakieś fuszki dodatkowe wziąć, na przykład nagrywanie, jeśli mam tu kogoś, kto to ogląda, kto chciałby, żeby trochę go tam ponagrywać, może na osobny jakiś kanał na YouTube kogoś za, Drobną opłatą, no to ja jestem chętny. Też mogę zmontować jakiś film komuś, jakby ktoś chciał, bez problemu. Możecie też wspierać ten kanał, możecie wejść w link w opisie, tam jest Tipply, możecie jakiegoś donajcika wysłać, bo no mówię, no teraz sianko idzie, a też chcę dla was tworzyć cały czas te materiały. Też wiecie, lubię to robić, lubię dla was tworzyć te materiały, dla siebie, dla was. Ogólnie sprawia mi to przyjemność, satysfakcję, dlatego to cały czas robię. Są gorsze chwile, gorsze wyświetlenia, są lepsze wyświetlenia. Teraz jest taki czas, że w miarę te wyświetlenia są, no, okej, są, okej, okej są. Także co, lecimy dalej, trzeba korzystać z okazji, że fajnie to się teraz wszystko klei, także tyle. Yo!